Coś uderzyło, zatrzęsło budynkiem. Za chwilę był dym, ogień, ratowali nas oknem.
Groźny gaz, 5 rannych.
Wybuch był na tyle silny, że uszkodził klatkę schodową i dwie ściany.
Rutynowe sprawdzanie instalacji gazowych raz w roku to za mało, mówią eksperci.
Chwilowe stężenie.
Czujnik gazów wybuchowych kosztuje około 100 zł, a może uratować życie.
Czujniki gazowe na gaz wybuchowy mocujemy przy źródle gazu, na przykład przy kuchence gazowej bądź przy piecyku.
To już czujnik tlenku węgla. 1000 takich urządzeń kupiło Towarzystwo Budownictwa Społecznego w Ciechanowie i zamontowało mieszkańcom.
Planujemy zamontować jeszcze około 100 sztuk. Są to czujniki bardzo dobre, ponieważ czas pracy ciągłej wynosi około 10 lat, bez właściwie obsługi zewnętrznej, bez wymiany baterii.
O tym, że są bardzo dobre, przekonał się Zbigniew Wiśniewski.
Zaczął piszczeć, tego nie można było wcale spać.
W Ciechanowie tylko w październiku czujniki zadziałały 14 razy.
Przy ilości jak najmniejszej czadu reagują. Sąsiadka z poprzedniej klatki, z pierwszej klatki tego bloku została zabrana do szpitala.
W całej Polsce od września prawie 200 osób zatruło się tlenkiem węgla. 3 z nich zmarły, a zima dopiero przed nami. W zeszłym roku czad zabił 58 osób.
Te czujniki tlenku węgla, czyli czadu, spełniają swoją rolę i ratują życie.
To małe urządzenie może zapobiec wielkim tragediom. Anna Morawska, Panorama.